Cześć, mam na imię Łukasz i witam Was na kanale eazymut.pl. W tym materiale postaramy się przybliżyć Wam najwyższy model nawigacji rowerowej wyprodukowanej przez Garmina. A mowa będzie o Edge'u 1040. Licznik porównamy sobie przede wszystkim z jego poprzednikiem, czyli Edge'em 1030 Plusem. Pokażemy Wam wszystkie dostępne wersje oraz nowe funkcje, które mogą przekonać Was do wymiany swojego obecnego licznika lub zakupu nowego, najbardziej rozbudowanego komputera rowerowego tego amerykańskiego producenta. Na temat 1040 zrobiliśmy już dla Was film na premierę, w którym zawarliśmy wszystkie zmiany znalezione po pierwszych oględzinach sprzętu. Ten film jednak będzie trochę bardziej rozbudowany. Jeśli więc mało Wam informacji o tym liczniku, to jedziemy z tematem. Na początek przyjrzymy się wymiarom urządzenia. Nowy Edge jest odrobinę większy i cięższy od poprzednika. Zmienione zostało także mocowanie, które wykonano z aluminium. Samo mocowanie było słabym punktem zarówno 1030, jak i 1030 Plusa, w których z czasem plastikowy zaczep potrafił się ułamać. To, co może nas zasmucić, to fakt, że metamorfozie nie uległ ekran. Nadal mamy do czynienia z transreflektywnym ekranem o przekątnej 3,5 cala i rozdzielczości 282 na 470 pikseli. Ekran jest widoczny w każdych warunkach oświetlenia i spełnia swoją rolę. Szkoda, że nie pokuszono się na zastosowanie chociażby ekranów IPS, zapewne ze względu na wyższą oszczędność prądu ekranów MIP. Coś za coś. Front urządzenia jednak w niektórych modelach przeszedł istotną zmianę, o której teraz chwilę opowiemy. Są to panele fotowoltaiczne, które odzyskują energię ze słońca. Panele są dwa. Jeden jest widoczny gołym okiem, gdy spojrzymy na ekran, drugi ukryty jest pod całą powierzchnią wyświetlacza. Panel, który widzimy, przechwytuje 100% światła, natomiast ten, który znajduje się pod wyświetlaczem, 15%. Panele są w stanie sprawić, że podczas godzinnej jazdy licznik jest w stanie naładować się na kolejne 42 minuty jazdy przy oświetleniu rzędu 75 tysięcy luksów. Oczywiście wynik ten będzie bardzo trudny do uzyskania w warunkach bojowych, bo wymagać będzie mocnego światła słonecznego skierowanego bezpośrednio na licznik, a ilość odzyskanego czasu zależy od wybranego trybu działania GPS. Im dokładniejszy pomiar, tym więcej prądu nam zjada. Dzięki tak wydajnemu ładowaniu słonecznemu licznik może być ładowany wyłącznie z energii słonecznej. Wystarczy po każdej jeździe położyć go na parapecie, bo ładuje się także, gdy jest wyłączony.
Ale licznik działa dłużej nie tylko dzięki doładowaniu słonecznemu. Edge 1040 w wersji bez doładowania może działać przy dużym obciążeniu do 35 godzin, natomiast 1030 Plus osiągał wynik do 24 godzin. Naturalnie Solar działa jeszcze dłużej, do 45 godzin przy mocnym obciążeniu licznika, procesami takimi jak łączność z telefonem, nawigacja, połączenie z wieloma czujnikami i temu podobnymi zadaniami. Edge 1040 otrzymały także nowy moduł GPS. Za jego sprawą urządzenie może rejestrować naszą pozycję z wykorzystaniem wielu systemów globalnej geolokalizacji, a także korzystać podczas odbioru sygnałów z dwóch częstotliwości. Tryb ten odrobinę szybciej zużywa baterię, ale gwarantuje niemalże idealną rejestrację przebytej trasy. Aby zakończyć temat zmian fizycznych urządzenia, na szybko wspomnimy także o zastosowaniu portu ładowania i przesyłu danych w standardzie USB-C oraz zmianie miejsca mocowania linki zabezpieczającej do licznika, czy też zwiększeniu wbudowanej pamięci w wersjach Solar do 64 GB. Niestety wersje bez doładowania słonecznego nadal mają 32 GB pamięci. O wiele więcej jednak dzieje się w oprogramowaniu licznika. Jeśli wcześniej mieliśmy okazję korzystać z innych urządzeń z serii Edge 1000, to od razu zobaczymy różnicę w wyglądzie menu licznika. Jest przejrzyście i intuicyjnie. Obsługa jest płynna, bez wyraźnych przycięć. Mocno popracowano nad tym, aby z licznika korzystało się przyjemnie. Licznik działa szybciej. Widać to szczególnie przy wyszukiwaniu punktów POI w okolicy, szukaniu miejscowości, do której chcemy dojechać, czy kalkulacji trasy. Jest to bardzo wyraźna różnica. W końcu działa to tak, jak wszyscy sobie wyobrażają, że powinna taka nawigacja działać. Powinno to tak śmigać już ze 4 lata temu, ale lepiej teraz niż wcale. Dostaliśmy także nowe funkcje, które mogą pomóc nam w nawigacji. Jest to na przykład strona wyświetlająca nam wybrane przez nas szczególne punkty kursu, razem z prognozowanym czasem naszego przybycia oraz dystansem, na jakim dany punkt się znajduje. Wyszukiwanie punktów też jest łatwiejsze. Wystarczy w wyszukiwarce wpisać punkt, który nas interesuje i licznik po chwili podpowie nam, gdzie ten punkt znajdziemy i jak jest daleko. Do bazy punktów dodano także miejsca typowo rowerowe, jak stacje serwisowe czy sklepy z częściami rowerowymi. Nowością w sprzętach Garmina jest też kilka funkcji treningowych, jak na przykład wyliczenie przez licznik naszych mocnych i słabych stron w oparciu o naszą historię treningową oraz określenie, czy trasa, której chcemy się podjąć, jest dla nas wskazana. Poziom wytrenowania kolarskiego do działania wymaga podłączenia pomiaru mocy oraz tętna, wyliczenia przez licznik pułapu tlenowego, historii treningów z ostatnich 7 dni oraz krzywej mocy. Parametr ten określa, jakim typem kolarza jesteśmy oraz jakie są nasze mocne strony.
Na podstawie tego parametru licznik może określić, czy nasza forma pozwala nam na wykonanie np. dłuższego etapu górskiego we względnym komforcie, czy też nasza wydolność anaerobowa jest za niska i kolejne przewyższenia będą nas coraz bardziej boleć, a organizm będzie błagać o tlen. Kolejną nowością jest funkcja przewodnika mocy. Umożliwia nam ona w oparciu o stworzoną trasę zaplanowanie naszego treningu. Wybieramy interesującą nas trasę, pozycję, w jakiej będziemy jechać oraz wagę roweru, a po wstępnym przetworzeniu możemy suwakiem płynnie regulować poziom trudności, który chcemy sobie narzucić. Po rozpoczęciu treningu z przewodnikiem mocy licznik będzie pilnował nas, abyśmy kręcili zaplanowane przez nas waty, dzieląc trasę na krótsze fragmenty, które uwzględniają także zmiany wysokości na trasie. Do Edge'a 1040 trafiła także funkcja, którą znamy z innych urządzeń Garmina. I jest to pomiar wytrzymałości. Podczas jazdy licznik wyświetla nam, jak zmienia się nasza wytrzymałość i do jakiej potencjalnej wytrzymałości możemy dojść, jeśli zmniejszymy intensywność ćwiczenia. Obserwacja tego parametru w czasie rzeczywistym ułatwi nam rozłożenie wysiłku na trasie. Funkcja Climb Pro także zyskała na precyzji. Teraz wykres jest bardziej zróżnicowany i szczegółowy, niż miało to miejsce w Edge'u 1030 Plus. Udoskonalono także codzienne propozycje treningów, które daje nam licznik. Teraz weźmie on pod uwagę nasze planowane starty w zawodach kolarskich, uwzględniając tapering przed zawodami oraz fazę budowy tzw. bazy. Są też oczywiście także mniejsze zmiany, jak na przykład możliwość pobierania aplikacji z Connect IQ bezpośrednio przez Wi-Fi w liczniku, wyświetlanie własnych widgetów na ekranie głównym licznika, czy nowy ekran wyświetlany na koniec aktywności, który pokaże nasze nowe życiówki czy stan baterii w sparowanych czujnikach. Profile sportowe można też teraz konfigurować z poziomu telefonu oraz podłączyć do licznika e-bike'a ze sprzętem Shimano Steps, aby wyświetlać na nim poziom naładowania akumulatora czy zastosowane przełożenia. W licznikach po wyjęciu z pudełka od razu mamy nagrane mapy Europy, Ameryki Północnej oraz Środkowej. Natomiast w wersjach Solar dodatkowo znajdziemy mapy m.in. Afryki, Australii oraz Nowej Zelandii. Jednakże niezależnie od wersji Edge'a, którą sobie wybierzemy, mamy na niego możliwość pobrania map rowerowych całego świata i są one zawarte w cenie. Teraz natomiast czas na omówienie wariantów Edge'a 1040, które są dostępne. Jest to Standard, Bundle oraz Solar. Wersja standardowa w pudełku zawiera licznik bez ładowania solarnego, uchwyt zewnętrzny przed mostek, klucz do montażu tego uchwytu, dwa komplety uchwytu standardowego mocowanego na gumki, kabel USB-C, linkę zabezpieczającą i papierki.
Drugą opcją jest Sensor Bundle. W środku znajdziemy to samo co w wersji standardowej, ale dodatkowo także czujniki kadencji i prędkości drugiej generacji oraz pas do pomiaru tętna HRM Dual. Ostatnim wariantem jest wersja Solar. W pudełku znajdziemy to samo co w standardzie, poza oczywiście licznikiem, bo ten tym razem będzie posiadał doładowanie solarne. Dodatkowo załączono do niego uchwyt przed mostek do rowerów MTB z regulacją kąta nachylenia licznika oraz silikonowe etui w kolorze czarnym. Podsumowując, Edge 1040 to w dużej mierze to, co już dobrze znamy. Pełny funkcji sportowych topowy model licznika rowerowego. Ale nie tylko. Jest to też w końcu działająca szybko nawigacja rowerowa, która poprowadzi nas przez najdłuższe trasy. Czas działania można dodatkowo wydłużyć dzięki panelom fotowoltaicznym. Funkcja dobierania treningu pod nasze możliwości i plany startowe może też pomóc nam w osiągnięciu progresu kolarskiego, na którym tak nam zależy. Treningi nie będą monotonne i nie doprowadzą do przetrenowania, tak częstego zjawiska wśród ambitnych amatorów. Nie możemy też zapomnieć o całej masie funkcji znanych z poprzednika, takich jak programowanie treningów, tworzenie kursów z poziomu licznika, pomiar VO2 max, pomiar FTP, sterowanie trenażerem z serii Smart, połączenie z telefonem, aby otrzymywać powiadomienia, łączność z Varią, pomiarem mocy i wiele, wiele więcej. Będzie to wybór dla ludzi, którzy chcą mieć wszystko co najlepsze. Edge 1030 Plus nadal jest świetnym wyborem, któremu poza prędkością działania niewiele jest do zarzucenia, ale to Edge 1040 dopiero daje wrażenie produktu kompletnego. Liczniki po początkowych problemach z dostępnością są już u nas dostępne od ręki. Pamiętajcie, że kupując na naszej stronie internetowej bądź w naszym salonie otrzymacie na produkt 3 lata gwarancji. No i oczywiście zachęcamy do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i kliknięcia dzwoneczka, aby żadna nasza produkcja nie umknęła Waszej uwadze. W końcu robimy to dla Was.